Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym dla Was opowiedzieć prawdziwą, podkreślam prawdziwą historię yerba mate. Otóż pewnie, jak wiecie, oficjalnie mówi się, że yerba mate najpierw była, można tak powiedzieć w cudzysłowie oczywiście, zjadana jako liście ostrokrzewu paragwajskiego przez Indian Guarani. Potem oni tam tą, to moczyli, prawda, wymyślali pierwsze, można powiedzieć, bombije z różnych tam rogów ptasich i tak dalej, w sensie rogów tych kości, znaczy się, takie tam tego typu rzeczy, tak? Natomiast, słuchajcie, mnie się udało znaleźć, oczywiście no nie samemu, tak, tylko przy pomocy różnych tutaj kolegów historyków, prawdziwą historię yerba mate. Bardzo mocno skrywaną przed nami, przed naszym narodem. I z której to historii możemy być dumni. Otóż yerba mate pili już ponad tysiąc lat temu nasi przodkowie. I zacznę od takiego faktu, że pierwsze zdanie w języku polskim nie brzmiało daj, a ci pogruszę, a ty poczywaj, tylko brzmiało daj, a ci ja se siędę, a ty yerby zalej. Czyli mamy już właśnie to pierwsze zdanie. I mamy jeszcze, słuchajcie, yy, chociażby kronikę, no można powiedzieć, przeciwnika naszego późniejszego króla, Bolesława Chrobrego. Yy, tu mam na myśli, moi drodzy, urodzonego w Merseburgu Thietmara. Otóż Thietmar napisał tak. Mają oni napitek, po polsku yerbą zwany. Prawda? Nie piwem, tak jak się uważa powszechnie, tylko yerbą zwany. Czyli mamy jakby kolejne świadectwo kronikarskie. I też w ogóle sprawa łacińskiej nazwy właśnie tego tutaj, jak tu się mówi, powszechnie ostrokrzewu paragwajskiego. Otóż łacińska nazwa tegoż brzmi następująco. Ilex poliensis, czyli ostrokrzew polski, moi kochani. Nie paragwajski, tylko polski. Um, Zatem mamy jakby kolejną tutaj kwestię. Ostrokrzew polski, moi drodzy. Yy, pozwólcie, że sobie zaleję. No i w każdym bądź razie jeszcze kolejna kwestia. Otóż yy, w ogóle też pytanie, skąd się wzięło na przykład tak zwane terere. Otóż terere, no to wzięło się z takiej historii, mianowicie opisywał ją no już późniejszy kronikarz Jan Długosz, e, który mówił o kłótni, prawda, między y, kmieciem a jego żoną. A kłótnia wyglądała następująco. Tutaj postaram się mniej więcej mówić głosami takimi, jakie mogli wówczas wydawać ówcześni mieszkańcy mazowieckiej wsi. Babo, yerby mnie zalej, bom strudzony po robocie przyszedł, powiedział chłop. Idzie baba. A żeś krownie łoporządził, rycą jak nie wiem co. Gdziem ja ci yerbę jeszcze będę zalewać? No chłop na to, mówiąc szczerze, niespecjalnie chciał się z babą kłócić. Wziął, zalał yerbę zimną wodą, bo już nie miał czasu, żeby ją podgrzewać na ogniu. Tą wodę oczywiście. I baba wzięła, wypiła. Uch ty chłopie, dobre żeś nalał. A takie paskudztwo jak zem kiedy ci zalewało było, a ta takie dobre, że nie wiem co, normalnie se wypije. I od razu głowa do góry leci, o. Widzi tego. I tak potem baba z chłopem, prawda, dzieciów narobiła. Dzięki temu, że tutaj yerba w postaci zimnej jej smakowała. I powiedziała wtedy, teraz ja dzieciów będę miała dużo. I stąd od słowa teraz ja dzieciów będę miała dużo, czyli teraz ja, czyli terere. Stąd się wzięła ta nazwa.
Czyli widzicie, teraz ja dzieciów będę miała dużo, o. Także mamy tą nazwę już jakby kolejną tutaj kwestię wyjaśnioną. No i teraz sprawa bombii. Otóż bombilla to się wzięła stąd, że moi drodzy, bardzo często do ostrokrzewu polskiego dodawano różnych tam rzeczy, które powodowały to, że to takie się twarde robiło, nie? No i po prostu któregoś dnia chłop sobie pomyślał tak. Mam ci jak kłonicę żonę, o, tutaj kłonicę, którą żonę przez łeb walę, o, ta kłonica. Ja ci tą kłonicę se zmniejszę i se wsadzę do środka i se pił będę, o. No, także tak to wyglądało mniej więcej, tak powstała bombilla. A słowo bombilla pochodzi od bom, ja chciał się napić, czyli bom, ja chciał się napić, stąd powstała nazwa bombilla, prawda? No. Czyli widzicie, kolejna sprawa odkłamana. I teraz, moi drodzy, yy, też yy, chciałbym wam powiedzieć yy, również, z jakich yy, opracowań należałoby korzystać, chociażby yy, tutaj w kwestii dotyczących, yy, no, moi drodzy, yerba mate. Przede wszystkim ja bym sięgnął do opracowania yy, historyka Jerzego Kuciłowskiego, yy, którego tytuł tegoż opracowania brzmi Yerbowe dzieje Polski. To jest cały wielki tom, czy też tomiszcza. Zobaczcie, tu mamy o, taki jeden wielki tom yerbowych dziejów Polski, prawda? Tu mamy yerbowe dzieje Polski, czasy Piastów i Rzeczpospolitej Szlacheckiej, prawda? E, także tutaj bym po to sięgnął. Myślę również, że y, warto także w tej kwestii y, sięgnąć na przykład do y, takiej znanej y, książki pod tytułem Yerbowa historia Polski na przykład. No dużo jest tych różnych, prawda, opracowań. W każdym razie teraz wypadałoby na koniec powiedzieć, przepraszam Was bardzo, skąd w ogóle to wszystkie przekłamania, skąd się wzięło to, że yerba pochodzi z Paragwaju i tak dalej. Otóż, słuchajcie, w szesnastym wieku mieliśmy takiego szlachcica, który nazywał się Wojciech z Cejrowa. I ten Wojciech z Cejrowa słuchajcie, no, mm, był człowiekiem mało majętnym, mało miał pieniędzy. I on y, postanowił, prawda, sobie y, tutaj wziąć udział w wojnie, którą prowadzi y, Hiszpanie. W tej wojnie, prawda, y, Hiszpanie dostali łupnia. Y, no i on, y, że tak powiem, po wielu, prawda, perypetiach dostał się na tereny, słuchajcie, obecnego Paragwaju. Tam też spotkał bardzo wychudzonych, biednych Indian Guarani, którzy to wyglądali tak,
O tak, o, tak tylko se przemykali, prawda? Jak taki frajer, prawda, we więzieniach. O tak se tylko przemykali. A on chciał, żeby oni byli jak gity normalnie, o tak se chodzili. O.
Prawda? No to tak to wyglądało. I dlatego też powiedział tak. Mata tutaj yerby, se napita się. No i wódz, prawda, tych Indian Guarani się napił, powiedział, o, siła we mnie wstąpiła. No właśnie, siła. No bo yerba w języku, prawda, staropolskim jest tyle co siła, moc. Mówi się jebnąć sobie, znaczy dowalić sobie siły, prawda? No. Yy, także stąd tutaj to pochodziło, moi drodzy. Yy, I ci Indianie Guarani to pili, prawda? Yy, później to pan Wojciech z Cejrowa oczywiście też udało mu się te krzaki tutaj z Polski zasadzić, yy, prawda? Te krzaki się rozrosły, potem to wszystko zostało pozapominane i oni jakby z powrotem zaczęli to wszystko, prawda? Yy, ci Indianie Guarani jakby odtwarzać. Potem przybyli jezuici oczywiście, no i historia tej yerba mate zaczęła się tak, jak tutaj nam opowiadam w kronikach. A nie wiedzą o tym, że właśnie yerbę do Paragwaju obecnego przywiózł Wojciech z Cejrowa. Także to tyle, moi kochani. Pijcie dobrą yerbę, ponieważ yerba jest naszym narodowym, polskim napitkiem. I każda baba, i każdy hop wam to powie. O, nawet tutaj wam to powiedzą australijskie kangury. Szczęść Boże,
Z Panem Bogiem.